Ponad trzy lata inwestowania dywidendowego mi bardzo szybko minęły. Jeszcze pamiętam, jak zaczynałem i szukałem podstawowych informacji w sieci, czyli jak założyć konto maklerskie, jak przelewać środki, jak kupić akcje, czy szukałem miejsca, gdzie mogę sobie monitorować mój portfel w całości. Dosyć ciekawe to były początki, ale już trzy lata mi minęły, więc chyba czas na jakąś większą refleksję i określenie się co dalej. A przynajmniej tak to będzie wyglądało w moim przypadku. Ja nazywam się Tomek, od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zainwestowałem ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych w akcje spółek dywidendowych. I jeżeli da się zbudować sensowny dochód pasywny ze spółek dywidendowych, to planuję tego dokonać w najbliższych latach. Zachęcam do zostawienia lajków pod wideo oraz do komentowania, chętnie odpisuję na wasze komentarze, a przy okazji pomaga to zwiększać zasięgi moich filmów. Patronem kanału jest X T B, polski broker, któremu podoba się co robię i chętnie to wspiera. W X T B od jakiegoś czasu można prowadzić konta I K E, a teraz można również sobie otworzyć konto I K Z E, czyli najlepszy emerytalny zestaw kont można już u nich na platformie prowadzić, co uważam, że jest świetnym rozwiązaniem i prawdopodobnie podstawą inwestycji dla większości osób. Dla zainteresowanych kontem X T B w opisie znajdziecie link afiliacyjny do strony brokera, a dodatkowo kolejny link zaprowadzi Was na mój blog, gdzie krok po kroku opisuję, jak założyć konto w X T B oraz jak wygląda podstawowa obsługa konta. Ale na początku zacznijmy od najważniejszej rzeczy, czyli dywidendy są super, dochód pasywny jest super, rośnie szybko i ułatwia nam życie, a przynajmniej finansowe. Ja rozumiem argumenty, że dywidendy są opodatkowane, że jak jest się młodym albo nie chce się na razie korzystać z dywidend, to nie warto sobie nimi zaprzątać głowy, bo to tylko niepotrzebna strata na podatku. Ale to nie zmienia wcale ich funkcjonalnej wartości. Jeżeli chcecie sobie pokrywać jakieś koszta życia dzisiaj, to dywidendy do tego się świetnie nadają. Wcale nie są gorsze niż dochód z wynajmu, a dla mnie wręcz osobiście są lepsze, bo nie jestem przywiązany do żadnej lokalizacji, wystarczy telefon z aplikacją i dostęp do internetu. A dzisiaj, jeszcze w czasach, kiedy mamy dostępnych coraz więcej E T F-ów, już nawet nie trzeba się martwić analizowaniem i dobieraniem spółek. Wystarczy odpowiedniego E T F-a wybrać i w niego załadować środki. Dochód pasywny z dywidend jest realny, wymaga większego kapitału, ale jak najbardziej jest realny. Zróbcie sobie taki eksperyment, na który przeznaczycie około dwadzieścia tysięcy złotych. Kupcie za te środki dwieście udziałów w E T F-ie S C H D. Da wam to ponad dwieście dolarów rocznie, czyli ponad siedemset złotych rocznie przy dzisiejszym niskim kursie dolara do złotówki. To jest prawie sześćdziesiąt złotych miesięcznie, które co roku będzie rosło o jakieś dziesięć procent. W gorszych latach, w czasie jakiegoś większego krachu, może ten wzrost wyniesie tylko pięć procent, ale długoterminowa średnia to dziesięć procent. Wykorzystajcie to na jakieś opłaty. Może rachunek za internet, może Netflix, może rachunek za telefon, cokolwiek wybierzecie, to już prawdopodobnie do końca życia nie będziecie się musieli przejmować tym rachunkiem. Oczywiście to mała kwota i prawdopodobnie jeden z mniejszych wydatków w waszym budżecie domowym, ale możecie się go, że tak powiem, pozbyć raz na zawsze. Dywidendy są super, wystarczy je tylko dobrze rozdysponować. W takim przypadku nie przejmujecie się wartością akcji, która i tak będzie w tym przypadku rosła długoterminowo, tylko wykorzystujecie te środki, aby pokrywały konkretne koszta życia.
A jak nie macie takich potrzeb aktualnie, to nic straconego. Możecie dzisiaj się skupić na jakichś spółkach wzrostowych, aby wasze pieniądze skuteczniej pracowały dla was, a w późniejszym okresie możecie przeskoczyć na akcje dywidendowe albo E T F-y dywidendowe. Jednak trzeba spojrzeć prawdzie w oczy i powiedzieć sobie szczerze, dywidendy to nie wszystko. Moja strategia od początku co jakiś czas ewoluowała, ale ogólnie można powiedzieć, że kierowałem się tym, aby kolekcjonować akcje dobrych biznesów jak znaczki pocztowe. Dobre biznesy powinny być z nami na długie lata, a przy okazji będą mi płacić dywidendy. Moim priorytetem więc było nabywanie kolejnych akcji po to, aby te wpływy z dywidend były z roku na rok coraz większe. I to mi całkiem nieźle wychodzi. Pod zera tak naprawdę w tym roku powinienem dobić do pułapu dwóch tysięcy złotych z dywidend co miesiąc. To już całkiem zacna kwota. Ale dywidendy to jedna strona medalu. Jednak druga strona to wartość naszego portfela czy akcji. I tutaj już to mniej ciekawie wygląda, a przynajmniej na dzień dzisiejszy. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły. Chyba wam osobne wideo na ten temat nagram. Jednak jakbym od początku mojej przygody z inwestowaniem rzucał środki w prosty E T F na S and P pięćset, to dzisiaj byłbym bogatszy o jakieś dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych. Jeszcze w kolejnych tygodniach wrócimy do tego tematu i policzymy to sobie dokładnie. Pamiętajcie, że na pracę wykonaną przez nasze zainwestowane środki składają się nie tylko dywidendy, ale również wzrost cen akcji. I tak, inwestujemy długoterminowo. Dzisiaj może to słabiej wyglądać, szczególnie jak się kupuje spółki z historycznie wysoką stopą dywidendy. Jednak koniec końców to jest ważny element układanki. Nie chcemy przerzucać środków na spółki, które jedyne co nam mają do zaoferowania to oddawanie naszego kapitału w formie dywidendy. Po dziesięciu do piętnastu latach chcemy odzyskać cały nasz kapitał w formie dywidendy oraz na górce chcemy jeszcze, żeby cena akcji była dwa trzy razy wyższa niż nasza średnia cena zakupu. A przynajmniej ja mam takie oczekiwania co do moich inwestycji. Dlatego ja ze swoim portfelem przechodzę dalszą ewolucję, o której na pewno więcej w kolejnych tygodniach będziemy sobie rozmawiać. I mimo że nie jest to rewolucja, tylko ewolucja, to boli. W takim sensie, że mam wyrobione pewne przekonania, rzeczy, co do których jestem przekonany, ale widzę, że nie do końca to tak działa i nie jest to tak skuteczne, jakbym chciał. Dlatego gdzieś tam sobie w głowie od nowa układam i przewracam te klocki, aby z nich zbudować coś jeszcze skuteczniejszego niż dotychczas. Ale teraz z innej beczki. Nie jestem i nie będę nigdy Warrenem Buffettem, ani innym genialnym inwestorem. Temat inwestowania sprawia mi co prawda przyjemność. Lubię zerkać sobie na raporty spółek, lubię obserwować, co tam się dzieje, ale to mi niekoniecznie pomaga w byciu skutecznym. Nawet ostatnio gdzieś jakiś cytat widziałem, że z inwestowaniem jest odwrotnie niż w życiu. Normalnie w życiu im więcej czegoś robimy, to nabieramy doświadczenia i stajemy się w tym lepsi, o ile nie walimy cały czas bez sensu głową w ścianę. W inwestowaniu podobno im więcej robimy, tym bardziej komplikujemy sobie życie i przez to stajemy się mniej skuteczni. I ja mam wrażenie, że mnie to uderzyło. Dokładam kolejne analizy, Excele, wymagania, aby być lepszym inwestorem. Ale to się kończy tylko jeszcze większym zamieszaniem. Dywidend co prawda spływa więcej, ale to tylko wynik wzrostu portfela i nic więcej. Natomiast wynik portfela i jego skuteczność wcale jakoś nie zmieniają się na lepsze, a wręcz przeciwnie. Mam wrażenie, że sam się zamieszałem, to mi na lepsze nie wychodzi. I tutaj znowu nawiązujemy do poprzedniego punktu. Albo coś działa i jest skuteczne, albo nie. I albo się z tym zmierzymy i przepracujemy, jak to zmienić na lepsze, Albo będziemy się trzymać swojego zdania, uparcie na przekór informacjom i danym, jakie otrzymujemy. Dla mnie jedyną drogą jest aktualnie po prostu upraszczanie portfela i pogodzenie się z tym, że dwadzieścia procent średniorocznie przez trzydzieści czy pięćdziesiąt lat, jak Warren Buffett, to ja nie wykręcę. Dlatego mogę trochę odpuścić i część portfela wrzucić w jakieś E T F-y, które po prostu swoją średnią robotę wykręcą, uproszczą mój portfel, ale zapewnią, że moje pieniądze dalej będą dla mnie pracowały. Dlaczego tak? Czas poświęcony na analizy, inwestowanie i inne zagadnienia już nie wróci. Oglądałem ostatnio takie filozoficzne wideo na kanale Zawód Inwestor. Od czasu do czasu lubię sobie u niego coś obejrzeć, ale akurat ostatnio autor opowiadał bardzo ciekawą rzecz, która mocno mi się w głowie zakorzeniła. Wspomniał, że on odkąd inwestuje, to trzy cztery godziny dziennie potrafi spędzać na edukacji, rozwoju czy szukaniu informacji na temat inwestycji. Wiecie, ja codziennie rano czytam, siedem dni w tygodniu, około trzydzieści minut i ilość książek, jaka przechodzi przez moje ręce, jest spora. Patrząc na moją biblioteczkę, widzę, ile pracy wykonałem, ile wiedzy przeszło przez moją głowę. I mówimy tutaj o trzydziestu minutach dziennie. Więc jak słyszę, że ktoś inwestuje trzy cztery godziny dziennie w jedną rzecz, w rozwój w jednej dziedzinie, no to ja się nie dziwię, że jego portfel średniorocznie generuje piętnaście procent, czy ile tam teraz ma. Ja jestem zainteresowany tematem, ale w tym wszechświecie raczej aż tak się nie zafiksowałem, aby poświęcać taką ilość czasu. Dlatego wiem, że moja strategia musi być mniej angażująca, ale dalej chcę, aby była skuteczna i aby moje pieniądze jednak na mnie pracowały skutecznie. I tutaj się chyba zamykają wszystkie ostatnie miękkie punkty w klamrę. To, czy nam coś sprawia przyjemność, to jedno, ale to, czy mamy na to czas, ile tego czasu mamy na zaangażowanie się, będzie miało wpływ na nasze wyniki i skuteczność. Ja więcej czasu nie wyczaruję, a na pewno nie będę w stanie poświęcać na inwestowanie trzy cztery godziny dziennie. Więc jak skuteczne inwestycje jestem w stanie generować dzięki takiemu zaangażowaniu? Stąd też moje kolejne ruchy będą służyły upraszczaniu portfela, a nie jeszcze większej komplikacji. W moim przypadku dokładanie kolejnej ilości czasu, aby wygenerować trochę lepszy wynik, nie ma sensu. Jak już wspomniałem, Warrenem Buffettem nie zostanę. Zależy mi przede wszystkim, aby moje pieniądze dla mnie pracowały jak najskuteczniej, a przy okazji lista moich zainteresowań jest tak szeroka, że na pewno się nie będę nudził. Teraz sobie jeszcze pomówmy o kolejnych lekcjach i o tym, w jakim kierunku będę dalej zmierzał. Twój cel określa twoją strategię. Wybierz go mądrze i bierz pod uwagę, że z czasem może ulec zmianie. U mnie, jak już wspomniałem, dotychczas było to kumulowanie akcji na promocjach, aby soczyste dywidendy zbierać. I w tej kwestii to działa świetnie. Cały czas dorzucam nowy kapitał, moje wpływy z dywidend z roku na rok rosną. Jednak całkowity zwrot portfela, czyli tak naprawdę jak skutecznie dla mnie mój kapitał pracuje, ma po prostu braki. Ale to nie był mój cel i nie miało to nic wspólnego z moją strategią czy obraną drogą, więc nie mogę mieć sobie nic do zarzucenia. Jeżeli chodzi o obrany kierunek, założenia są spełnione śpiewająco. Ale teraz bardziej spoglądam w kierunku, gdzie mój portfel jest jak najmniej obsługowy, a moje pieniądze jak najskuteczniej dla mnie pracują. I czy ta praca będzie wykonana w formie otrzymanej dywidend, czy w formie wzrostu cen akcji, to jest bez różnicy. Wydaje mi się, że pułap dwóch tysięcy złotych otrzymanych z dywidend co miesiąc to fajny punkt, aby coś zmienić i powoli obierać nowy kierunek.
Te dywidendy dalej będą spływały i generowały mi dodatkową gotówkę na nabywanie kolejnych akcji, a ja w tym samym czasie mogę sobie budować nową część portfela. A dlaczego takie dziwne zmiany i dlaczego zmiana kierunku? Na rynkach mam wrażenie, że rządzą dwa elementy. Ludzkie oczekiwania i emocje. Nie bez powodu mówi się, trend jest twoim przyjacielem. Ta mieszanka sprawia, że co jest drogie, może być jeszcze droższe. To, co rośnie, rośnie jeszcze bardziej, a to, co spada i wpadło w niełaskę, może w niej długo pozostać. Ja z założenia swojej strategii ustawiłem się zazwyczaj w pozycji przeciwnej do większości. W praktyce to wychodziło różnie. Czasami udawało mi się wstrzelić spółki, które potem wchodziły na tory mocniejszych wzrostów, a czasami uśredniałem i, jak to mówią, łapałem spadające noże. Na pewno jest to dobra strategia, aby generować wysokie dywidendy ze swojego portfela dywidendowego, a przy okazji mieć ekspozycję na spółki, które w długim terminie powinny się jednak dalej rozwijać. Z drugiej strony, bardzo często w momencie zakupów dane spółki są w niełasce, to się przekłada na stagnację wartości akcji, a często na dalsze spadki. To też wynika z tego, jak dobieram spółki do portfela, ale o tym sobie zaraz jeszcze pogadamy. Zdecydowanie nie jest to gra z trendem i to się mocno odbija na wynikach takiego portfela, a przynajmniej tak to wygląda w krótkim terminie. Drugim elementem to zysk firm, czyli wzrost biznesu. Tak jak w krótkim terminie ludzkie oczekiwania i emocje rządzą, tak w długim terminie to wzrost biznesów i rosnące E P S-y są paliwem. Jeżeli miałbym dzisiaj powiedzieć, co jest najważniejsze przy wyborze danej firmy, to bym właśnie stawiał na szczycie przyszłe plany na rozwój danej firmy. To się przekłada na wyniki finansowe, a w ostatecznym rozrachunku decyduje, jakie będą dywidendy w przyszłości. I co ciekawe, w takim przypadku to jednak trend jest waszym przyjacielem i pewniejszą pozycją aniżeli granie przeciwko wszystkim. Jednak to wymaga od nas trochę większej aktywności, czy tego chcemy, czy nie. Podstawą mojej strategii było kumulowanie akcji dobrych biznesów, czyli tak zwane kup i trzymaj na wieczór. Ale ja mam też tak w codziennym życiu. Lubię wyrobić sobie dobry nawyk i się ich trzymać, albo kupić lepszej jakości rzeczy i z nich długo korzystać. Jednak w inwestowaniu nie wydaje to się najlepszym wyjściem. Inwestujemy po to, aby nasz kapitał pracował i albo robi to skutecznie, albo nie. Jak nie robi, to bez sensu trzymać dane akcje i liczyć, że kiedyś odbiją. Plus jeszcze jest taki, że mam spółki, które płacą dywidendy, ale czy te pieniądze nie mogłyby gdzieś indziej lepiej dla mnie pracować? Zdecydowanie dzisiaj bardziej myślę o trzymaniu zwycięzców, a pozbywaniu się tych spółek, którym po prostu nie idzie. I oczywiście to się może zmienić. Mogą w końcu wejść na odpowiednie tory. Z drugiej strony, to, że jakaś spółka sobie dzisiaj dobrze radzi, to nie znaczy, że tak samo będzie za trzy lata. Dlatego dzisiaj się skłaniam bardziej do tego, że portfelem pojedynczych spółek trzeba zarządzać bardziej aktywnie. Jak coś nie idzie, spółka nie spełnia oczekiwań, to trzeba się jej pozbyć. Jak coś idzie dobrze, to super. Trzeba trzymać akcje, a nawet coś dorzucić do niej ekstra gotówki od czasu do czasu. Tutaj możemy wrócić do poprzedniego podpunktu, czyli czy jest zainteresowanie wokół spółki i czy cena akcji systematycznie rośnie, a do tego te wzrosty są poparte dobrymi wynikami finansowymi. A z drugiej strony, czy cena akcji stoi lub spada, nie ma nimi zainteresowania, a wyniki finansowe są przeciętne? Pasywne inwestowanie brzmi super, ale przy pojedynczych spółkach raczej to nie będzie najskuteczniejsza strategia, a już wcześniej sobie powiedzieliśmy, że praca naszego kapitału to nie tylko dywidendy, ale również wzrost cen akcji, które posiadamy. A jak już nawiązałem do dywidendy, to wysoka stopa dywidendy to hamulcowy dla skuteczności waszego portfela. Oczywiście z każdej reguły znajdziemy jakieś wyjątki. Wiem, że niektórzy kupili akcje Getin w odpowiednim momencie i samych dywidend świetny zwrot wygenerowali. Ja tak samo się wstrzeliłem w akcję Dom Development S A w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, pomimo krytyki, że rynek nieruchomości zaraz siądzie. Ale czy to są powtarzalne inwestycje, czy tylko złote strzały? I co najważniejsze, jaką część naszego portfela te dobre inwestycje zajmują i jak sobie całościowo nasz portfel radzi? Raczej nikt nie ma samych perełek, co generują po kilkanaście procent rocznie. Zazwyczaj są lepsze i gorsze pozycje, co sprawia, że wynik się gdzieś tam uśrednia. Jednym lepiej, drugim gorzej. Wysokie dywidendy. Nie mówię tutaj o stopach dywidend na poziomie dziesięć procent i więcej, tylko wysokie na tle historii danego biznesu. Są zawsze czymś spowodowane. I to coś to zawsze jakieś negatywne informacje albo oczekiwania. I jak już wspomniałem, inwestując pod prąd możecie się wstrzelić w super okazję, ale również możecie się sparzyć i zmarnować czas i pracę, jaką wasz kapitał mógłby wykonać w danym okresie. Bo to, że akcje nie rosną, a my mamy czas poczekać, to jedno. Druga sprawa jest taka, że w tym momencie jednak te środki mogłyby być zainwestowane w coś, co jednak by generowało zysk. W długim terminie to jednak systematyczność generuje wyniki, a nie jednorazowe strzały. Ja coraz sceptyczniej podchodzę do wysokich dywidend, coraz bardziej się skłaniam do tego, że najpierw jest biznes, a najlepiej taki, o którym się mówi, później jest rozwój, czyli rosnące E P S-y, a dopiero na końcu dywidenda, która mnie interesuje. Dotychczas robiłem na odwrót. Najpierw była historia dywidend, idealnie rosnących, później był biznes i rosnące E P S-y, albo wiara w to, że zaraz wrócą do wzrostów, a na końcu zainteresowanie i kurs akcji, który jest napędzany przez wzrosty i rosnące zainteresowanie. Mój portfel cały czas publikuję. Jak oglądacie, to wiecie, że pod względem rosnących z roku na rok dywidend wygląda super, ale jak już zerkniemy sobie pod maskę i widzimy średnioroczny zwrot, to już widać, że tam są jakieś błędy. I ta moja odwrócona piramida jest chyba takim bardzo fundamentalnym błędem, a przynajmniej liczby na to wskazują. I na pewno to jest jeden z głównych elementów, które muszę poprawić. A jak już wspomniałem o odwróconej piramidzie i o tym, że dotychczas to dywidendy były moim pierwszym wyjściowym punktem do analizy spółek, to musimy sobie powiedzieć jeszcze, że przeszłe wyniki nie determinują nam przyszłych wyników. I mam tutaj akurat na myśli dywidendy. Ja do pierwszych analiz zawsze brałem spółki z danego rynku i robiłem selekcję na podstawie historycznie wypłacanej dywidendy. Jak spółka wypłacała od dziesięciu lat dywidendy, to super, jak nie, no to dziękowałem. Później jeszcze patrzyłem, czy firma te dywidendy podnosi minimum sześć na dziesięć lat. I na przykład na G P W po takiej selekcji zostaje wam z piętnaście, może maks dwadzieścia biznesów, ale tutaj zaczynają się schody. To, że dana firma od dziesięciu lat wypłaca i w przypadku sześciu na dziesięć lat podnosiła dywidendy, to nie znaczy, że tak będzie dalej. W U S A mamy bardzo dużo spółek, które od dziesięciu lat podnoszą co roku nie sześć na dziesięć lat, tylko co roku podnoszą dywidendy, tak zwani dywidendowi czempioni. Jeżeli taka spółka dojdzie do serii dwudziestu pięciu lat wypłacania i podnoszenia dywidend, trafia na listę dywidendowych arystokratów. Aktualnie dywidendowych arystokratów w U S A jest chyba coś około siedemdziesięciu firm, natomiast dywidendowych czempionów Około sto siedemdziesiąt pięć firm. Praktycznie jedna firma na trzy z indeksu dywidendowych czempionów trafia na listę dywidendowych arystokratów. Czyli kupując akcje, tak jak ja to dzisiaj robię, bazując na historii dywidendy, akurat w przypadku S A mam jakieś trzydzieści trzy procent szans na sukces, że dana firma dalej tak się będzie rozwijała i podnosiła dywidendy. Jak weźmiemy do tego, że raczej kupowałem akcje, kiedy były tanie, stopa dywidendy była wysoka, czyli są zazwyczaj jakieś problemy na horyzoncie, to obawiam się, że te szanse na powodzenie są raczej mniejsze. I mówimy tutaj o największym i najskuteczniejszym rynku na świecie, U S A, więc w przypadku na przykład G P W czy L S E obawiam się, że te liczby są jeszcze gorsze. Wydaje mi się, że to jedno z ważniejszych spostrzeżeń, dlatego mój portfel nie działa tak skutecznie, jakbym tego chciał. I jeszcze na koniec coś, co aktualnie może się okazać, że ma miejsce, czyli szczęście początkującego to straszna rzecz, tak samo w czasie hossy, jak i bessy. Ja dokładnie takie szczęście miałem. Zaczynałem inwestować w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Kupowałem sobie pierwsze akcje na spadkach, więc całą bessę byłem obecny i uśredniałem sobie ceny moich akcji. Dzięki temu moje średnie ceny zakupów były bardzo atrakcyjne i mój portfel dostał mocnego kopa na starcie. Po kilku gorszych miesiącach, kiedy ja kupowałem akcje, a ich wartość malała, przyszedł czas na kilka lat hossy, która trwa do dzisiaj. Tylko i wyłącznie dzięki temu, że w tamtym okresie rozpocząłem inwestowanie, to dzisiaj mam taki wynik, jaki mam. Prawda jest taka, że jakbym rozpoczął inwestować w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku albo dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to wynik mojego portfela byłby jeszcze gorszy. Dywidendowo pewnie by to dalej fajnie wyglądało, ale jak już wspomniałem, nie samymi dywidendami człowiek żyje. Z drugiej strony dzisiaj jesteśmy w mocnej hossie, już od kilku lat. Wystarczy kupować dzisiaj to, o czym się najwięcej mówi i przynajmniej na razie, bo nie wiemy, co będzie za kwartał albo rok, można spokojnie widzieć, jak nasze akcje rosną. To wydaje mi się, że może być zgubne dla wielu inwestorów, bo łatwo się poczuć, że jest się genialnym inwestorem, szczególnie w hossie, ale zakładam, że planujecie swoją drogę inwestycyjną na kolejne dekady, więc warto być ostrożnym, a przede wszystkim nie zrazić się, jak przyjdzie bessa, ona prędzej czy później przyjdzie. Z każdym rokiem wzrostów jest na pewno bliżej niż dalej. Ostatnio na X Marek wspomniał, że inwestuje od dwudziestu lat. Koniec końców stwierdza, że chyba lepiej mu było kupić zwykły E T F na S and P pięćset czy S W I G osiemdziesiąt. Wygenerowałby lepszy wynik przy mniejszej ilości zaangażowania. Akurat wymienialiśmy się spostrzeżeniami, ktoś wrzucił komentarz, aby nie straszyć niepotrzebnie, że nie da się pokonać indeksu, bo to wcale nie jest takie trudne. I on czterdziesto czy tam pięćdziesięcioprocentowy zwrot ma wygenerowany, przynajmniej jak na razie. Marek to skwitował, że przez dwadzieścia lat swojej przygody z inwestowaniem miał dwa lata, kiedy takie wyniki generował i życzy mu jak największej ilości takich lat. Spokój, opanowanie, doświadczenie, wręcz bym powiedział współczesny stoik. A ja sobie życzę jak najwięcej takich osób doświadczonych w moim otoczeniu, wtedy na pewno mniej błędów będę popełniał i szybciej się będę uczył. Trochę się tych wniosków zebrało, nie wiem ile dokładnie, dziesięć, może jedenaście. Na pewno przez ostatnie ponad trzy lata moje postrzeganie inwestowania się zmieniło, moje doświadczenie wzrosło i chyba dorosłem do pewnych zmian. A przynajmniej mam takie plany i zobaczymy, co z tego wyjdzie i jak one się odbiją na wyniku mojego portfela i na dywidendach. Miałem niedawno takie dwa tygodnie, że chodziłem zamyślony i myślałem nad tymi zagadnieniami, bo cała moja koncepcja legła w gruzach. Musiałem sobie to wszystko od nowa poukładać, chyba mi się udało.
Więc teraz pełny zapału i nowych pomysłów ruszam dalej i mam zamiar dalej rozbudować ten portfel dywidendowy. Może dywidendy nie będą tak szybko rosły jak dotychczas, ale za to powinno być skuteczniej. A skoro o doświadczeniach już mowa, to tydzień temu nagrałem dla Was wideo takie bardziej filozoficzne o tym, że pierwsze zainwestowane dziesięć tysięcy złotych zmieni Wasze postrzeganie i da Wam dopiero takiego mocniejszego bodźca, aby dalej i skuteczniej działać. Jak nie widzieliście tego wideo, to zapraszam do nadrobienia. A Wy macie listę swoich, powiedzmy, trzech najważniejszych lekcji czy wniosków z Waszej drogi inwestycyjnej? Jak tak, to zapraszam do podzielenia się nimi w komentarzach. Jeszcze klasycznie na koniec z Waszej strony. Dzięki temu mogę coś zmienić na świecie, a Wy w tym mi możecie pomóc. Zostaw najlepszy komentarz, zasubskrybuj kanał, a jak jeszcze nie dałeś łapki w górę, to śmigaj po nią. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.